Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam na przegląd katalogu trzeciego, katalogu Oriflame, katalog trzeci, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ten katalog obowiązuje w dniach od trzynastego lutego do czwartego marca. I sto pomysłów na prezent z okazji Dnia Kobiet w pełnym rozkwicie. Wiosenny katalog. Już pisaliście mi, że, że chce się wiosny. No jeszcze trochę poczekamy, wiosna na pewno do nas przyjdzie. I zapowiedź, znaczy nie zapowiedź, kobiecość w pełnym rozkwicie i nowy zapach. Nowy zapach mm, Miss Giordani. Yy, tak troszeczkę yy, powąchałam ten zapach. Yy. No i powiem Wam szczerze, że taki nawet przyjemny. Oczywiście nie jest to jakieś... No nie, nie myślę, że tak do końca to, to się nie sprawdza jakoś tak specjalnie, to nie czułam tego zapachu, więc nie będę się wypowiadać, czy mi się podoba, czy nie. W każdym razie mamy tutaj kwiatowy zapach. Neroli, jaśmin, tuberoza, piwonia, ylang ylang. Dzięki eksplozji wysublimowanych nut kwiatowych ten wyrafinowany i pełen światła zapach celebruje radość kobiecości w pełnym rozkwicie. I puder w perełkach za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dowolnego zapachu Miss Giordani. I ten zapach, ten, te, te perełki, puder w tych perełkach z serum mam, to zaraz Wam pokażę. Takie naturalne takie rozświetlenie. Ja korzystam z tego, tylko pokażę Wam, że jeszcze drugi zapach jest do kupienia i te perełki za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć też będą w tej cenie przy zakupie drugiego zapachu. Ten już jest kwiatowo-owocowy, sorbet z mango, neroli i czerwony pieprz. Ja lubię, jakie jest połączenie kwiatów i mm, takich mm, owoców. dziesięć lat włoskiego wyrafinowania. Bardzo wysoka koncentracja zapachu. Włoskie lato doskonale wyraża istotę elegancji. Zachowaj to uczucie, nosząc promienny zapach przez cały sezon. Natural Glow. No i najpierw może zacznę od tego zapachu Miss Giordani, tego owocowego.
I to jest mój ulubiony zapach, jeden z moich ulubionych zapachów. Już kilka buteleczek zużyłam tego zapachu i ciągle w zapasie jeszcze go mam. Polecam, ten polecam. Tamtego nie znam. Taki wiecie, nie kupuję jakoś tak specjalnie, bo tych zapachów taki na zapas, jeśli ich nie znam, bo na wielu zapachach jednak y, zawiodłam się, więc to nie jest tak zawsze, że, że wszystko nam się podoba. Jeśli jest jeden Miss Giordani, nie znaczy, że będzie ten nam się podobał. Mm, więc tak sobie daruję, pewnie nie będę go zamawiać. Tego zapachu nie znam, więc też się nie wypowiem. To jest ostatni raz w katalogu. I co oni tu jeszcze piszą? Słuchajcie. Wierzymy, że wszystkie kobiety powinny, powinny mieć możliwość wyrażania siebie, cieszenia się dobrym samopoczuciem i życia na własnych warunkach. W tym katalogu znajdziesz nieskończone sposoby na rozkwit swojego piękna. No i zacznę od tej, tego nowego zapachu. No nie wiem. Wzmoc-, wzmacnianie pozycji kobiet na całym świecie, takie hasło. Tego też nie znam, więc też nie będę się wypowiadać. Natomiast to, ten jedwabny podkład znam i nieraz Wam go chwaliłam, nie przygotowałam go sobie teraz, ale chcę zwrócić Waszą uwagę na otul się rozkoszą, czyli krem rozświetlający z ochroną dwadzieścia pięć. I ten przygotowałam sobie ten krem, bo mam go. I powiem Wam szczerze, że mam ten chyba kolor medium, czyli ten czterdzieści trzy dwieście szesnaście. No i powiem Wam szczerze, że on nie jest aż taki, wiecie, rewelacyjny, bo ja też tańszy kupowałam. Nie wiem, czy powinnam go strząsnąć. Z Oriflame. I tam ja nie widzę, wiecie, specjalnie jakiejś różnicy między tym a tym tańszym. Powiem Wam szczerze, że niewielką to różnicę widzę. On tak ładnie pokrywa, nie powiem, że nie. Się rozprowadza i, i kolorystycznie całkiem mam dobry, dobrze dobrany ten, ten właśnie krem. I pewnie go będę używać jeszcze, bo ja już go zaczęłam używać, potem zostawiłam, bo mam inne do zużycia jeszcze. Ale żeby było, wiecie, takie, takie już naprawdę jakaś taka wielka, ogromna różnica, to nie. A, słuchajcie, bo ja jeszcze Wam nie pokazałam tych perełek, bo miałam pokazać. To od razu pokażę, bo też je mam i teraz używam. I z tych perełek jestem bardzo zadowolona.
Ja je pędzelkiem rozprowadzam po całej twarzy. Takie rozświetlenie. One szczególnie wtedy się sprawdzają. Ja Wam nawet tak pokażę. Tak to bardziej. I to nie jest, to jest jakieś takie, takie, wiecie, takie subtelne. To nie jest jakieś takie bardzo, bardzo, wiecie, takie rzucające się w oczy, że to rozświetlenie jest takie nachalne, brzydkie, tylko takie bardzo subtelne na co dzień. I szczególnie wtedy się sprawdza dobrze, kiedy użyjemy takiego zwykłego jakiegoś pudru. Ja tego używam. I on jest taki, wiecie, byle jaki, tam za dziesięć złotych czy za jedenaście kupiony, ale on jest matowy bardzo i tak powoduje, że ta taka nie da jakiegoś takiego ożywienia twarzy, więc ja właśnie najpierw tym podkład, potem tym pudrem i tym rozświetla-, tymi rozświetlającymi perełkami i wtedy mi się bardzo dobrze sprawdza. Także polecam. Sprzedaję patent. No i to już było, to było, to było, to było. Tutaj już mówiliśmy. Tak, więc ja to może wyjmę, tylko położę, pokażę. Może być, słuchajcie, ja teraz też tych pudrów takich ciężkich jednak unikam. Uważam, że młodziej twarz wygląda przy tych kremach, bo chyba lepiej mieć taką dobrze nawilżoną twarz i ona wtedy nie pokazuje, nie ma tych, nie widać tych, tych mm, yy, zmarszczek, więc ja polecam bardziej może teraz nawet kremy niż podkłady. I mam jeszcze też, chcę Wam pokazać ten mm, korektor z serum Giordani Gold. Najlepiej kryjący korektor Giordani Gold, klinicznie udowodnione działanie, zmniejszające cienie, obrzęki, przesuszenie pod oczami. Korektor o udowodnionym klinicznie działaniu redukującym widoczne oznaki starzenia. I tu mamy dwa kolory do wyboru, light i medium. Ja mam medium, bo gdzieś tam przeczytałam, że lepiej jak ten korektor jest ciemny, ciemniejszy niż jaśniejszy. No ale to widzicie, to takie to jest do słuchania czyichś rad, bo on jest troszeczkę jednak dla mnie za ciemny. No ja tam go wklepię i tam może aż tak mocno się nie, wi- nie widać, nie? Ale chyba jednak bym wolała ten, ten light. Go używam czasami. Aczkolwiek mam teraz podkład ten w sztyfcie i z niego jestem bardziej zadowolona, więc ten podkład na sztyfcie na takie przebarwienia, to nie wiem, czy on jest, chyba jest w tym katalogu, to z niego korzystam. Tutaj o tą kosmetyczkę mam. Bardzo ładna. Tutaj tak elegancki suwak z logo Giordani Gold, doskonałe, doskonale przemyślany projekt z wewnętrzną kieszenią.
Tusze też polecam z Giordani Gold. Bardzo dobre są te tusze do rzęs i to mi się bardzo podoba, czyli kolczyki. Naturalny topaz, cyrkonie mosiądz, stal nierdzewna, platerowane mosiądzem, żywica epoksydowa. Siła, mądrość, radość. To jest topaz, to jest topaz, czyli ja rozumiem, że ten topaz to jest tutaj, tak? W tych, te, te oczka to jest topaz. No, podoba mi się to, naprawdę mi się podoba. I ten naszyjnik też mi bardzo, bardzo przypadł do gustu. Trochę drogo może, ale jeśli to by miało służyć na lata. Darmowa dostawa przy zakupie takich produktów. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć krem do rąk, mydło i żel pod prysznic, mydło w kostce. Zestaw trzech produktów w cenie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I chyba tu nawet nie ma jakiegoś warunku, tak? Zaskocz ją w ten Dzień Kobiet pachnącymi jak kwiaty wiśni i pięknie opakowanymi kosmetykami. Mhm. I tu nie ma żadnych warunków chyba. No i te kolczyki mi się bardzo podobają. Cztery pary kolczyków, trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zestaw y, czterech par uroczych kolczyków to idealny prezent dla stylowej przyjaciółki. Można nosić inne w każdym uchu lub nową parę każdego dnia. Stal nierdzewna, stop cynku mosiądz. Ładne kolczyki, bardzo ładne. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tutaj to już było w poprzednim katalogu, ale ja nie wiedziałam, że to jest love napis. Myślałam, jakiś wąż, co to jest? W ogóle nie mogłam skojarzyć, a to jest ten no, napis kocham po angielsku i kolczyki mamy jeszcze do tego i chyba taniej niż w poprzednim katalogu. Nie, nie wiem, tak mi się wydaje. czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Torebki też do, do, do kupienia. I ujędrniający krem na dzień Royal Velvet w cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli wyda sześćdziesiąt dziewięć złotych na produkty tego, z tego katalogu. Ja ten krem mam w zapasie, ostatnio Wam pokazywałam. I muszę Wam powiedzieć, że kilka razy się nim nawet, nie, znaczy nie tym, bo ten jeszcze jest zamknięty i ja go nie używałam, ale y, znaczy tego akurat nie używałam, bo kiedyś miałam otwarty, parę razy użyłam y, i jakoś tak moja siostra do mnie przyjechała i potrzebowała jakiegoś kremu na dzień i, i że go znała i lubiła, to ja go oddałam. I ja pamiętam, że ja nie byłam z niego za bardzo zadowolona, ale to było parę lat temu.
Więc teraz bardziej mam suchą skórę i chyba spróbuję też, wypróbuję, bo potrzebuję do, do, takiego dobrego teraz, no, jakiegoś nawet takiego chyba półtłustego kremu, bo z twarzą mam tak, że bardziej mam wysuszoną skórę. No to też nieraz Wam pokazywałam. Bardzo dobre te wszystkie produkty Royal Velvet. Kup dwa dowolne ze stron trzydzieści sześć trzydzieści siedem, czyli te perfumetki. One są malutkie, bo to jest tylko chyba osiem mililitrów, ale jak ktoś nie zna tych zapachów, to zawsze to mm, fajnie wypróbować sobie. Jedna to trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, dwie dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tutaj mamy zapach wodę perfumowaną Nordic Waters, esencja cytryny, akord Nordic Waters i płatki jaśminu, białe piżmo. No i ostatni raz w katalogu ten zestaw, chyba rozumiem, że zestaw. Ja mam ten zapach, on jest taki delikatny, buteleczka przepiękna, taki na co dzień do używania. Bardzo ładny zapach, polecam. Ten zapach polecam na pewno. To może postawię. I następne zapachy. O zapachach to Wam kiedyś też nagram film. Ten chcę pokazać też taki ładny do codziennego używania. Śliwka, czarny pieprz, drewno sandałowe, zawsze w dobrym nastroju, taki radosny zapach też polecam. Może tutaj go postawię. Lucia. Lucia pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli się kupi Lucię, to nie płaci się za przesyłkę. Tutaj pokazywałam chyba w zapasach mam ten Eclat Nuit i Eclat Femme mam. Dezodorantu nie mam. Też ten zapach jest taki radosny, wiosenny, bo tutaj mamy brzoskwinię prowansalską, białą frezję i piżmo. I też yy, korzystam z tego zapachu. Teraz jakoś tak zimą przestałam, ale tak to taki bardzo wiosenny zapach, bardzo, bardzo fajny, polecam. I jeszcze z wiosennych, aha, bo tutaj mamy, czekajcie, bo no chyba tak, takie bardzo wiosenne te zapachy wszystkie. Ten zapach też całkiem lubię, nieraz Wam o nim opowiadałam. I tu zestaw, nie, nie zestaw, wszystko oddzielnie mamy krem. O ten, na ten zapach chcę szczególną uwagę zwrócić, bo ten bardzo lubię. Woda perfumowana Love Potion Secret, białe truskawki, białe kwiaty, biała y, czekolada. Czyli egzotyczna biała truskawka, białe kwiaty i wykwintna biała czekolada. I ten zapach lubię, korzystam z niego. Też buteleczka i pudełeczko. W takiej pudełeczko jest zapakowane. Mam wyjęty i ten zapach bardzo, bardzo polecam.
To już o tych, tych mgiełkach też Wam nieraz mówiłam. Tę mgiełkę mam nawet w zapasie, pokazywałam. Dezodoranty w kulce, każdy dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Właśnie nad tym się zastanawiam, czy nie dokupić sobie. Divine też mam tą wodę perfumowaną, to też może by było fajnie. Tych zapachów nie znam, także tylko pokazuję. Ten znak, zapach znam i bardzo lubię, ale tutaj nie przygotowałam, więc tylko akcentuję. Tego, tych zapachów nie kupiłam. Eclamour to też Wam nieraz pokazywałam, nawet w zapasie mam. Jeśli dwa dowolne, to wtedy każdy pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a tak to siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tych zapachów nie znam. O tym mówiłam, że bardzo ładny zapach. To też dobre kosmetyki. Olejki mam, kupiłam, ale jeszcze nie używałam, więc się nie wypowiem. Pomadki. Ładnie wyglądają na ustach, ale nie, nie znam tych pomadek chyba, bo to są jakieś takie inne, nie te, które ja miałam. Tak mi się wydaje. To są takie mniejsze chyba te pomadki są. Mm. Tak patrzę, ile one mają. Matowa pomadka dwa i pół grama, więc takie mniejsze. Mam większe, więc też nie wiem, czy to są takie same. To pomadka w płynie. Jeśli wiecie, czy one są długo na ustach, się, to, to sześć godzin trwałość, ale ja tej pomadki też nie znam, tych też nie znam. E, tutaj te cienie to ostatnio o nich mówiłam, pokazywałam. To też się nie będę wypowiadać. Mam, korzystam teraz z takiego zestawu do konturowania, ale nie wiem, czy to jest to samo, więc tak się zastanawiam. Te kolory są inne od tego, co ja mam. W denku będę niedługo pokazywać, to nie wiem. O, właśnie ten podkład używam w sztyfcie i bardzo, bardzo go lubię, więc beż, ten beżowy kolor ja mam. O, ten jaśniejszy, ten beżowy. I bardzo, bardzo go lubię. Tutaj nie znam tych produktów. Polecam, dobre, to też polecam. Wszystkiego, wiecie, no nie przygotowywałam sobie, no bo wiadomo, nie sposób wszystko tutaj omawiać. Intensywnie nawilżający krem żel do twarzy to ten polecam, bo bardzo dobrze mi się sprawdzał. Tę maskę mam w zapasie, ale jeszcze nie używałam.
I ten krem też mi się bardzo, bardzo dobrze się z niego mi korzysta. To też go polecam. To jest krem z naturalnym woskiem pszczelim, który działa odżywczo i ochronnie. Olejkiem migdałowym, który pomaga ukoić, zmiękczyć i zregenerować suchą skórę. Ja go chciałam kupić w poprzednim katalogu, on był tańszy chyba, ale go już nie było. Nie wiem, czy w tym będzie, bo to czasami tak jest właśnie, że jak się pojawi, to potem jak nie ma, no to nie ma. Tutaj jak się kupi tą, to, to kojący płyn micelarny, tak? To darmowa też przesyłka i serum. To silnie nawilżające, można kupić w cenie dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli też taka sprzedaż wiązana całkiem sensowna. Dobra, no tutaj to ja nic nie widzę takiego, żeby zwrócić na to uwagę, żeby to było takie atrakcyjne cenowo, więc tylko przelecimy. Jak coś tam będzie jeszcze ciekawego, to na pewno Wam o tym powiem, bo jeszcze pewnie będę nagrywała filmy nieraz. Ale tutaj już ja takiego nic nie widzę, żeby... No, mówiłam Wam już nieraz o tych produktach, więc nie będę się powtarzać. Tylko tak sobie przelecimy. To polecam. Te polecam maski do włosów <clears throat> pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. <clears throat> Przepraszam, one mi się też bardzo dobrze sprawdzają. Bardzo pięknie odżywiają włosy, mięciutkie, takie dobrze odżywione. A już jak na noc to naprawdę rewelacja. Milkani też bardzo lubię, też polecam. I Swedish Spa też polecam wszystkie produkty. To masło jest świetne, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To też są bardzo dobre rzeczy i też właśnie się zastanawiam nad tym mydłem, czego sobie nie kupić. To kupiłam, ale jeszcze nie używam, czeka, więc nie wiem, nie, nie, nie będę się wypowiadać. To też kupiłam ten krem, ale też jeszcze stoi w kolejce. I to chyba wszystko. Tenderkarki też nieraz Wam powiedziałam. No katalog bardzo ładny, yy, dobra cena odżywczego kremu do ciała. No i oczywiście zachęcam do komentowania, na co warto zwrócić uwagę w tym katalogu. Jeszcze co pominęłam, może dajcie znać. I oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę. Do następnego razu. Cześć.